Luferku, co będziesz chciał z maka?
Yy, z maka będę chciał na pewno tak, duże frytki, najlepiej zestaw podwójny wieśmak.
Wow! Wow! Tak, tak, no.
O, jak pani prowadzi!
Cicho, luferku!
Zestaw podwójny wieśmak, yy, duża kola, no i yy, nuggetsy.
Tak, tak.
Nugget, albo w sumie bez coli, no bez coli. Jezus, jak pani jedzie! Matko, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo!
Prawo, prawo, prawo. O!
Ło! Ło!
Nie.
Energylandia, Energylandia.
<laughs> Energylandia.
Świetna zabawa przez cały dzień.
Dobra, to tutaj? Nie.
Tak, to tutaj, tutaj, tu, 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 tu.
Chyba dalej.
Tutaj, y, pay here. To musi pani cofnąć, musi pani wycofać, bo tutaj jest zapłać tutaj.
No jak to?
No, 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 do, do tyłu, do tyłu, do tyłu. O, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
No, no, no. O, o, o.
Ja wiem, że pani ma drugi dzień prawo jazdy. Jeszcze troszkę.
No.
O, i ma, na maksa w lewo teraz. O, o, i tutaj jest takie, o, za, za bardzo. I teraz w prawo i do przodu.
A!
O, dzień dobry!
Wow! O!
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Mogę przyjąć zamówienie?
Tak, y, poproszę y, podwójnego wieśmaka i frytki.
Podwójny wieśmak i frytki.
Tak, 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 tak.
Może w zestawie zaproponuję?
Y, nie, dziękuję, nie dziękuję. A pani co chce, pani Morticia?
A co tutaj jest? To kebaby? Albo hot dogi?
To jest McDonald's, proszę pani.
No i co z tego?
Niech pani weźmie sobie, niech pani sobie weźmie frytki, bo one są super.
To jest fast food. Dobra, no to poproszę frytki.
Y, Małe, duże, średnie, duże, wielkie?
E,
Duże, to ja zjem najwyżej. Albo Wednesday dam.
no to duże, duże.
Dobrze. Zapraszam do kolejnego okienka do zapłaty.
Dobrze, dziękujemy. Ło! Co się dzieje? Dziękujemy, dziękujemy.
Dziękujemy. Tutaj?
Y, Dzień dobry.
Tam.
Podwójny wieśmak i podwójne frytki to będzie razem pięćdziesiąt dziewięć złotych.
Ile? Jezus.
Tyle.
To pa, pani Morticia zapłaci. Dzień dobry wszystkim, ja jestem Lucyna, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta na naszym kanale. Kochani, dzisiaj idziemy do Maka. W sensie teraz jesteśmy w drive-thru, ale planuję Martynę zaprosić, więc słuchajcie, jedna łapka to jest jedna złotówka na McDonalda z Martyną, na wszystkie McDonaldy z Martyną, a jak zostawicie ich trzy tysiące dzisiaj do końca dnia, to dzisiaj w prawdziwym życiu też wezmę Martyna na Maka. O, i wam na Instagramie pokażę. Dzień dobry wszystkim, subskrybujcie o ten o zderzak, o tutaj o ten silnik, żebyście mieli kiedyś taki samochód, zostawcie dzwona i napiszcie komentarz, czy lubicie jeść w McDonaldzie, co jecie w McDonaldzie, albo czy wolicie na przykład K F C. Ja uwielbiam na przykład Maka, ale też uwielbiam K F C, ale rzadko jem. A pani jak często je?
Pierwszy raz w życiu jestem i tak drogo tutaj w ogóle, nie wiem, jakaś żenada. Żenua.
Zbliżeniowo czy gotówką?
A czym się różni zbliżeniowo od gotówki? Zbliżeniowo to jest z ręki do ręki.
Proszę pani, kartą, kartą się, kartą to jest zbliżeniowo.
To monetami chcę.
To proszę.
Tam dalej, tam dalej, do przodu, do przodu.
A to tam?
A nie, odbierz, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
No. No to do przodu czy do tyłu?
Do tyłu!
Jeszcze trochę do tyłu.
No chyba se pan żartuje.
No, o, dobra!
O!
Jednak weźmiemy na wynos!
Proszę pana, tutaj jest zamówienie.
To niech pan rzuci na ziemię!
Dobra.
No, no!
Niech pani jedzie do przodu, do przodu, do przodu!
O! Do przodu, do przodu, do przodu. Brrr.
<laughs> To nie koń! O! No, dzięki.
<laughs>
O Jezus! Dziękujemy!
Dziękujemy, do widzenia.
Dziękujemy, do widzenia, do widzenia!
Oj, rocie przejechałem.
Nie, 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 nie. O, o. Dobra, kochani, nie jem w trakcie drogi podwójnego wieśmaka i jeszcze podwójne frytki.
<laughs>
A! Widzimy się u Martyny! Nie! Nie przez budynek! Nigdy nie dawajcie prowadzić kobietom.
Ty masz coś do kobiet? Zaraz się wywalę z tego auta. Gdzieś na piechotę szedł.
Musi się pani nauczyć jeździć. Naprawdę, musi się pani nauczyć jeździć.
Nie pyskuj, proszę ciebie.
Ech. <gasps> Zapomnieliśmy Martynie coś zamówić. Wracamy! Wracamy, wracamy!
No nie, ja nigdzie nie wracam.
Nigdzie niech państwo nie wracają. Tutaj jest okienko. Zapraszam, zapraszam.
Okiem.
Co się dzieje? Jakie okienko? Martyna? O, Martyna, cześć!
Chodźcie, chodźcie, zapraszam.
Idę, idę, idę. Tu drzwi są zamknięte.
Aha.
Proszę tutaj pod okienko, pod okienko.
O, co to jest?
Co to jest?
Dzień dobry, dzień dobry, witam, restauracja Mac Wednesday. Czy mogę przyjąć zamówienie?
O kurde, złóż zamówienie, zapłać tutaj, zapłać tutaj, odbierz.
Jakie zamówienie?
Yy, poproszę tak, bo nie wziąłem Martynie z maka y, rzeczy, więc poproszę...
Nie wziął pan nic, Marty... Znaczy, tak?
Poproszę tak, duże frytki i podwójny wieśmak.
Naprawdę nic za mnie nie wziąłeś. Ty. Dobrze, oczywiście, a dla pięknej pani?
Normalną córkę poproszę. Jedną, na wynos i męża do tego.
Yy, męża nie mamy. Dla pani zresztą normalnej nie ma, jest taka, jaka jest.
A, a córka? Córka?
Coś pani nie pasuje?
No to lipa, to ja dziękuję, ja podziękuję. Do widzenia.
Jak to dziękuję, wróci. Znaczy, nic się nie stało.
<laughs> Martyna, otwórz nam drzwi, co ty robisz?
Nie otwieram!
Córka, otwieraj!
Nie!
Raz, dwa.
Nie!
Parkury tych swoich pajęczynek jakichś siących tam, wiesz.
Dobra.
Policzyłaś? Już skończyłaś liczyć?
O, Ronsia rzucił.
Cztery. Wow. Raz, dwa, trzy!
Tylko do tylu umiesz liczyć? Aaaa!
Ej, masz strój z McDonalda!
Chodź tu, jak cię dorwę, to normalnie ci nogi wyrywam!
Ej, Martyna, ty będziesz się... Będziesz pracowała w Maku?
Zdejmuj to!
W Maku będziesz pracowała.
Przyjęli mnie, ciebie też!
Co?
Co? Będę w Maku pracował?
Nie, nie.
Nie.
Masz strój na górze.
Dobra, cześć Martyna, przywitaj odcinek.
Hejka!
Chodź tu, córka, jak cię złapię normalnie.
Kominek, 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 kominek! Nie ma mnie, nie ma mnie.
Mam tu córkę w kominie.
Ale kozak, będę pracował w McDonaldzie dzisiaj. A potrzebuję troszeczkę pieniędzy, kochani, bo muszę kupić dla Przemka rzeczy, kurde, związane, kochani, z powiększeniem naszego laboratorium, ponieważ będziemy wybierali się do świata Penny Parker ze Spidermana Across the Spider-Verse. Właśnie tak. Będziemy starali się ją odbić, żeby wróciła do tego naszego świata, więc kochani, jeżeli chcecie, żeby Penny wróciła, o tutaj, o, o w tym o miejscu, właśnie, o tu, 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 jeszcze raz wam pokażę. Tutaj, o, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. Lufer, wybudujcie nowy teleport, to przypnę wam serce i to jest komentarz do losowania.
To są, kochani, dwie osoby, które zostały wylosowane z poprzedniego odcinka. Zapraszam do kontaktu poprzez komentarz. Dzień dobry, kochana moja Martyna. Co, co, co cię wzięło na taki McDonald's?
No bo mówiłeś, że musimy obzierać pieniądze, no to sobie myślę, no dobra, w takim razie sobie popracujemy w maku, no to sobie popracujemy w maku, załatwiałam, no, no to się przebieraj, no to pa.
No dobra, to ja się przebieram.
A, i jestem zła na ciebie, że nic mi nie kupiłeś, wiesz?
Dobra, uwaga, jestem przebrany. <gasps> O kurde! Wyglądam tak prze, przy McDonaldowo, że masakra. McDonaldystycznie. Ronsia, jak wyglądam? Super? Bajerancko, czy McDonaldystycznie, czy K F C, no Subway, K F C czy McDonald's? Zawsze McDonald's. Nie, ja serio. W K F C najlepsze jest tak, nie jedzcie tych rzeczy, bo generalnie one są niezdrowe, ale jeżeli jecie je w normalnych porcjach i raz na jakiś czas, to to można. O, fajny samochód tam wygląda, Lamborghini. Dobra, i kontynuując, no ja na przykład w Macu, ale zapytam się Martyny, bo my mamy podobne zdanie raczej. Martyna, kochanie moje!
Lufer! O!
Martyna, to ty?
Ej!
Nie, to wujek z, dzi- z dzisiu. Martyna! O! Nie macie? To nie Martyna, Martyna jest troszeczkę wyższa. Martyna, to nie Martyna. Hmm. To też nie Martyna. Gdzie jest Martyna? Ej, wołaj Ronsia Martynę.
BUM!
Dobra, Martyna, co jest najlepsze? McDonald's czy K F C?
McDonald's, bo mają lepsze frytki.
O, ale z K F C, jeżeli są frytki, to są beznadziejne, ale raz na jakieś dziesięć razy trafią się takie perfekcyjne.
Oni ma... No tak, ale i tak i tak mimo wszystko, no McDonald's mimo wszystko, bo tam mają w dodatku jeszcze moje ulubione, ty wiesz co moje ulubione.
Ciastko jabłkowe?
Też, ale nie to.
No to co drugie, Martyna?
No a jak myślisz?
No, no fryt...
Zabaweczki i tak dalej. i tak dalej.
A, Big Mac! Nuggetsy w maku zwariowałeś, Ronsia?
Nie! No tak, nuggetsy, Boże, pyszne są. Ale nie, nie chodzi...
Ale nie z Maka.
No, z maka, ale...
No nie, z K F C!
Tak, ale daj mi dokończyć!
No, daj mi spokój!
Daj mi spokój!
Ej, zobacz, jesteśmy tak McDonaldowi, uderz mnie. Nie działa! Widziałem przed sekundą cheeseburgery przed oczami. Dobra, yy, no, no powiedz co! O!
O, no zabaweczki w czym są?
No w Big Macu!
Sam jesteś Big Mac!
No to, aha, Happy Meal!
No właśnie, Happy Meal!
Happy Meal!
Mam ochotę na Happy Meala.
A ja mam ochotę na y, buziaka i do pracy w Macu!
Tylko że w Happy Meal...
Ja cię kręcę, no.
Mua!
Y, Panie Morticio!
O, tak się całowałam, że aż cię walnęłam.
Że nasz, który się z nim siedzimy tu. Błagam, pozwól, żeby moja córka nie pracowała w tym McDonaldzie, ale jak już będzie pracować, to aby potem poszła na jakieś normalne studia, na jakiegoś humana, na, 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 na coś fajnego, ale nie jakieś.
Mamo?
Proszę pani!
Atakują mnie, Atakują, atakują! Nie chcę iść z maka, nie lubię, ja nie chcę, nienawidzę.
A, kontynuując, Martyna, bo jak już jedziemy tam, jak już tam idziemy, to najlepsze w Macu są yy, cheeseburgery.
Chodź, pojedziemy, no. A czemu samochód jest na górze? Mama prowadziła?
Tak, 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 tak.
Aha, to chodź.
Cheeseburger jest najlepszy, podwójny wieśmak albo zwykły wieśmak. I co jeszcze? McChicken jest też dobry. I kiedyś, o Boże, jak on się nazywa? Bo, bo jak to się nazywa? E, e, to, co, co, co jest raz na kilka lat, Martyna?
Yy, burger Drwala.
Drwal! Drwal! A, i co jest w K F C najlepsze według mnie? I te bajcy i twister, czyli to, co ma tortille, to jest top of the top. Nie no, ja przepraszam, ja nie mogę takich rzeczy. Polecam, pozdrawiam wszystkich, którzy są na kibelku podczas kupki. Ha, pozdrawiam, właśnie do ciebie gadam. Ha, słychać i czuć, jak robisz kupę. No i po drugie, osoby, które słuchajcie, jedzą to smacznego. Ale mam nadzieję, że nie zrobiliście po tym, jak powiedziałem o kupce. Martyna? Znikła.
No, no.
Martyna, ty nie masz prawka i jakim cudem ty prowadzisz samochód? Któregoś dnia policja nas zgarnie i będzie iu, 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 that's the sound of the police. Whoop, whoop.
Czekaj, muszę na parking wjechać. Yy.
No wjedź na parking. Nie, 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 uważaj, uważaj, uważaj.
Spokojnie, jeżdżę lepiej niż moja mama.
No nie wiem, macie to w genach. Jezus, Martyna!
Oj!
Nie, ja stąd wychodzę.
Oj, sorki!
Ja stąd wychodzę, dziękuję bardzo za uwagę.
No chodź, Lufer, już.
No już, odłożyłem plecak. Boże, ten samochód, jak on wygląda.
Nie wkładaj tych frytek do piaskownicy, młody.
Dzień dobry, z posypką serową jest co najlepsze. W sensie nie ma takiej posypki, ale no.
Dziękuję, może zamówię. Gdzie jest moje zamówienie?
Ja tu nie pracuję, proszę pa...
Mam tu lokalizator i ten. Gdzie jest?
Ja nie,
Y, chodź, Lufer.
Gdzie moje zamówienie?
ja nie wiem, no.
Lufer? Co ty tu robisz?
O siema, co ty tu robisz?
Siema! Co ty tu robisz?
Co ty tu robisz?
A co wy tu robicie?
Ja tu dorabiam na życia.
Co?
Na życie.
Co wy tu robicie?
Karias!
Karias! Wy też wylądowaliście tutaj?
O! O my
O myky!
O mój Boże.
Muszę jakoś zarabiać na życie. Wylądowałam na kasie w maku. Ja też! Ale super, mamy żarcie za darmo.
Ale dobra, możemy, możecie nas poprowadzić do szefa?
No. No dobra, to zaprowadzę was do naszej szefowej, Karolina Burger.
O hejka.
O, cześć, Dev.
Dev?
Dev?
Skończyłem, skończyłem przewracać kotlety w maku.
Włos po...
O stary!
Dev, wy, wysuń rękę swoją.
Nie no, na spokojnie, tylko poparzenie trzeciego stopnia.
Boże święty.
A ile jest stopni?
Cztery.
O Boże.
Jezus.
Może już chodźmy?
No tak.
To trochę jak burger wygląda.
Dobra, on przeżyje, to nie pierwsze jego, ja też.
Burger? O, to chyba ta szefowa.
Tak, to ona.
Tak to ona.
Tak.
Ale dużo ludzi tutaj jest. E, dzień dobry, mógłbym przyjąć zamówienie?
Dzień dobry, bardzo śmieszny. Ja nazywam się Karolina Burger.
Ale tu się mówi burger czy burger?
Nie mówi się Karolina Burger, tylko burger.
A, Karolina Burger.
Tak.
Burger.
Karolina
Burger. Martyna Burger.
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 Pani, ja już mam swoją własną szpatułkę.
Wow.
Bardzo dobrze.
Ale
No co tu się wyprawia?
Potężna
Do roboty!
Przemek!
Ty też?
Przemku, proszę nie krzyczeć, idź przykładaj frytki za karę.
Przepraszam, pani szefowo.
Co ty robisz w toalecie?
A łazienkę to kto zamknie?
Burger.
Bo, Boże, Przemek, ty też? Jezu, ja tyle pracuję tutaj, ja nie widziałam go nigdy. On musi chyba z dwa dni tu pracować.
No, co on robi w toalecie damskiej?
Wczoraj.
Właśnie. Co on robi w toalecie damskiej? Proszę pani, proszę mi to wytłumaczyć.
O, bo to za-
Bo tylko w damskiej jest papier.
Ale to jest
Ale to jest toaleta
To tak jak w szkołach, słuchajcie.
No to tak, tutaj moi kochani, dzisiaj was oprowadzę. Mam nadzieję, że podoba wam się nasza piękna restauracja pod złotymi łukami. Więc tak, zacznijmy. Tu jest pani Kasia, tu jest pan Mirek, tu są serwetki z kamerą, aby nam nic nie podrąbali, żadnych y, dwupaków frytek.
No, złote łuki, bo M to są łuki.
Y, tu są kamera termowizyjna, aby pod czapką, jak będziesz chciał mi wyłudzić jakiegoś hamburgera, to to wszystko znajdzie.
Albo burgera.
Burger.
Burger.
To jest okno, przez które nic nie przejdzie.
Wow.
Lu lufer.
To podobno jest takie
Co?
wszystko- To wszystko
pancerne.
To jest kola, kole się pije.
atrapa.
Ja znam taką koleżankę. O, dzień dobry, dzień dobry. Ja znam taką koleżankę Kolę, taka.
O, moja-
Ona, nie, ona przychodzi na nagrywki tylko wtedy, kiedy są wyjazdy.
Nie, no widać, widać.
O, Okoli!
Tu jest strefa czekania na porcję swoją. Tutaj są numerki. Tutaj są pokazane, jakie są dzisiaj dostępne zabawki.
<gasps>
Proszę ich nie wynosić tak jak Dev ostatnio.
No właśnie, Dev to taki ochrzan dostał w ogóle za te zabawki.
Ucięli mi z wypłaty.
Bambik.
No i bardzo dobrze, zabrąbałeś dwadzieścia pięć kaczek.
No właśnie.
No ale one były takie piękne.
Ja nie lubię kaczek. Pani burgier, y, a y, tutaj segreguje się, tak?
Tak, segreguje się i kto będzie chciał coś wynieść, sprząta kosz przez tydzień. Zapraszam, teraz wam pokażę kuchnię, a później dwór.
Dogy najczęściej wynosił chleb i bułki z tego maka.
No ale- Bo to No,
Jest chleb w McDonaldzie?
Znaczy, no taki jest chleb taki.
i nawet zabawki, jakie takie psy.
Dobrze, zapraszam, proszę się nie poparzyć.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
To jest zmiotka, nią się czyści.
A to nie jest mop?
Wow, Nimbus dwa tysiące dwa tysiące dwadzieścia trzy.
A to jest mop
No dobrze, to teraz wam pokażę, jak się robi hamburgery, wieśmaki i takie podobne.
Hamburgery.
O kurde, tutaj są gotowe zamówienia, Martyna, zobacz. Frytki są.
Wow.
Hamburger, podwójny wieśmak, frytki duże.
Proszę tylko tego nie wynosić, bo ja wszystko widzę na tych kamerach.
Chicker. O kurde.
Oj, nie wynoś.
Tutaj mamy narzędzia do serwowania w McDonaldzie, różne piece, nie piece.
Nie wynoś, nie.
A jakie dzisiaj będziemy mieli za, za zadanie?
Ej, dzisiaj macie zwykłego klienta obsłużyć albo odebrać po prostu zamówienie z tamtych tablic i drive thru.
Ja też chcę takie coś.
Wyniesiemy stąd frytki, uda mi się w końcu.
Dobra.
Musimy
Karias! Sprzątasz kibel do roboty, ale męski.
Ale znowu!
Tak, jeszcze kosze na dwa tygodnie.
Ale proszę.
Karias, łap.
Znowu! Proszę pani, proszę, ja będę krzyczeć, proszę.
Już! Luferku, podłączę się pod słuchawkę, Dev ci wszystko wytłumaczy.
Ja nie chcę.
Dev, wytłumacz mi. Wytłumacz mi, co mam zrobić.
Stary, nie umiem.
Jak to nie umiesz? Pracowałeś na słuchawce.
No ale ona jest logi- nielogiczna.
Ej, stary, ktoś chyba jedzie. O kurde.
Dobra, pa, jak, tak jak cię uczyłem, tak jak cię uczyłem.
Co mam zrobić? Nic mi nie powiedziałeś właśnie, durniu.
No o to chodzi.
Nie, ja mam cukora, nie, ja nie otwieram. Zostaw,
Otwieraj to.
No dobra, uda ci się, wierzę w ciebie.
zostaw.
I believe you.
Macie Minecrafta na tym komputerze? Co?
No musisz obsłużyć tego kogoś.
O, jedzie, jedzie.
Schodź.
Jedzie, jedzie.
O!
E,
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Ania! Y, e, praca domowa na zamówienie, czy, czy coś?
Nie, frytki i wieśmaka poprosimy. O, a jeszcze jedno pytanie. Macie ogórki z nutellą?
Powiedz, że tak.
Nie obsługujemy tego klienta.
Zapisuj, zapisuj, zapisuj.
No nie ma takich rzeczy w McDonaldzie.
No ale zapisuj zamówienie.
No, ogórki w Nutelli? Gdzie, co pani, może pani powtórzy, niech pan powtórzy, bo ona jest pani daleko tam, tam, ten.
Y, ogólnie Ania jest bardzo głodna i bardzo by chciała tak wieś, wieśmaka razy trzy, trzy duże frytki.
A wy nie mieszkacie pod K F C? Dlaczego tutaj przyjeżdżajcie?
Coś ty powiedział?
A! Y, tak, przyjmujemy zamówienie, proszę do okienka dalej.
Dobrze.
Dziękujemy.
Pierwsza lekcja, nigdy, ale to nigdy nie reklamuj innych, no.
Restauracja, okej, dobra.
Ej, ale zapisałeś?
Eee, frytki, ketchup. O!
Lufer!
Dzień dobry.
E, dlaczego dziecko prowadzi?
Co?
Okej, dobra. E, co proszę pan, pan podać pan?
Co tam, wnuczek, chciałeś?
Happy Meala, Happy Meala!
Happy Meala, okej. He, jak się pisze happy? Przez jakie H?
H E P I.
A samochy.
H P P P Mi Mi.
Mila.
Tak, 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 tak.
Happy Meala. Dobra.
Patrz, szczęśliwy posiłek.
E, coś jeszcze?
I dla mnie jeszcze tego, y, Twistera.
Twister.
E, to jest tutaj?
Spytaj się, czy coś jeszcze.
E, coś jeszcze?
Macie może jakąś siedemdziesiąt plus kobietę na stanie?
Powiedz, że tak. Powiedz, że tak.
siedemdziesiąt plus kobietę na stanie.
Powiedz, że tak. Tam jest szefowa.
Tak, tak.
Mamy, y, szefowo!
O Boże.
Szefowo, ktoś do pani.
Przemku, znowu nie wyczyściłeś deski.
Ale
I znowu byłeś w damskiej.
E, woła ktoś, proszę pani, bo e, ktoś panią woła.
Mamy klienta dla pani. Znaczy pani klienta.
Czy mogę pomóc?
Specjalne zamówienie.
Dobry, jak pani przyjdzie do mnie, zapraszam, to duże auto.
Ale ja tylko serwuję.
Zapraszam. Gra pani w tenisa zimnego?
Tenisa zimnego?
Ja też grałem.
Nie, nie posiadam tej umiejętności do tej gry.
Jakie tam było zamówienie do tego różowego?
Eee, o mój Boże. To jest pani Spoczyńska, dajcie jej cokolwiek.
Jedna frytka i trzy kaczupy.
Okej.
Mogę panu zaserwować dziecko z okularami.
Poproszę. E, nie, nie, dziękuję.
<laughs> Gratis!
E, ja jeszcze poproszę tego. E, to, to całe takie e, kubełka, o, kubełka poproszę.
A, nuggetsy to ja wpiszę, mogę, proszę pani? Dziękuję.
Proszę, proszę.
Nuggetsy, dobra.
Ale te, te spicy takie, te, te takie fajne, skrzydełka takie.
Spicy, tak, tak jak w K F C. W McDonaldzie. W McDonaldzie, enter, do widzenia, do, do kolejnego okienka.
No ale zareklamuj coś jeszcze.
Tam się płaci,
Eee, czy pan coś jeszcze zechciałby, może jakiś zestaw?
Polecamy lody.
No to dajcie mi te truskawkowe z KitKatem, o.
No
Truskawkowe KitKat.
A, no to pisz!
Jeszcze jakieś ciastka.
A.
Proszę pani!
On jest stary, ciastko.
Boże, nie wyrabiam, nie wyrabiam. Dobra, niech pan już jedzie.
Ale ja chcę jeszcze tego.
Dziękuję.
No to się
Ale musisz
Proszę pani, proszę pani, bo tam jeden, tam ci w różowym samochodzie nie zapłacili, tylko powiedzieli, że przecież ja ciebie uczę, to nie muszę tobie płacić.
A?
Zadzwoń do nich i powiedz, że jak nie zapłacą, to dostaną pozew.
Ale pani, A, ale proszę pani, jak mają zadzwonić, jak oni nie zostawiają tu numeru telefonów?
Luferku na kasę zwykłą.
Dobrze, dziękuję. Okej, okej.
Tym razem Dogę ci nauczy.
O kurde, stary.
Dogę, Dogę, gdzie jesteś? Dobra, naucz mnie.
Ja nic nie umiem, mordo.
E, Dzień dobry, mógłbym przyjąć zamówienie?
Poproszę Happy Meala i duże frytki.
E, Happy Meal i duże frytki, dobra.
I nuggetsy jeszcze jak można.
E, większe, ile sztuk? E, sześć, dwanaście czy osiemnaście?
osiemnaście.
Dobra.
dwadzieścia. Ty nie umiesz.
Dobra, okej, to będzie razem pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zbliżeniowo gotówką czy dronem, nie wiem, y, pocztą polską?
Dobrze, gotówką.
Okej, dobra.
Proszę.
Ale będzie, ale będzie w euro, złotówkach, funtach.
Proszę. Proszę.
Dobra, dobra, już, już, już.
Proszę, proszę.
Dziękuję.
Dzień dobry.
Y, o mój Boże. Y, słucham, y, mógłbym przyjąć zamówienie?
Nie.
E.
Dzień dobry, mógłbym przyjąć zamówienie?
Dobry, poproszę dwadzieścia pięć cheeseburgerów.
Ile?
Ej, Lufer, ale wyszliśmy już z cheeseburgerów.
Nie ma cheeseburgerów, proszę pana.
Mamy tylko tak, chicker, ciastko jabłkowe, ciastko truskawkowe, podwójny wieśmak.
Jabłuszko.
Tak, podwójny wieśmak, pojedynczy wieśmak. Do tego mamy jeszcze nuggetsy, sałatkę i frytki duże, małe albo średnie.
Ale na pewno w K F C, które jest obok, jest wszystko.
Lufer, nie mówisz tak!
Jakie moje w K F C?
Mordo, no
No Jezu.
Lufer, co ty robisz?
Ona jest wredna dla nas.
Dobra, no, oj, pan już tu był.
Poproszę to samo.
E, zapisuj, zapisuj,
Zostałem
Dobra.
zapisuj.
okradziony.
Enter.
Zbliżeniowo?
Y, Gotówką.
Nosami.
Proszę, proszę, proszę.
To jest najtrudniejszy dzień w życiu, mam takiego stresa.
Może pan już iść. Do widzenia, do widzenia, proszę iść.
Do widzenia.
O! Co wy tam
O, Paweł!
Paweł?
robicie?
Paweł?
A ja sądziłem, że ja skończę w maku za kasą, a nie wy.
No my tu zarabiamy na życie.
Dobra, co chcesz? Szybko, nie ma czasu.
Y, Cztery ciastka jabłkowe, y, pięć tych, pięć wieśmaków podwójnych, y,
Cztery ciastka. Jezus.
Jezu, mówiłaś.
trzy wieśmaki zwykłe.
A nie miałeś iść na siłownię z nami?
Y, Byłem, a i byłem na randce, a i ten, i mnie wystawiła trochę, ale y, no cóż, trzeba zjeść smutki.
E.
Y, Co tam jeszcze było? A, y, chickerów pięć, pani Anny spotkałem mi się jakiś y, te,
Dalej, dalej.
E, Nie, obs nie obsługujemy zestawów y, nauczycieli.
McNugget, takiego. Ale to tam chciałem tylko
Zaproponuj jakiś zestaw dowolny.
E, dobrze, to będzie razem dwieście pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
ten, tego boksa chickerów. To kartą płacę.
Dobra. Dobra, przeszło.
Głodna Anna!
No to cześć.
Anna, Anna!
O!
E,
Ludzie z gruźlicą precz!
Ale ja chcę swoje zamówienie!
Ale pani nie zapłaciła.
Tu na początku zapłać za tamto.
Zapłaciłam i dostałam dwie frytki!
E...
No i dobrze, przynajmniej pani schudnie.
Czy pani mnie obraża?
O, o.
A, o, o.
Tak!
O nie, Malik Montana!
Zaraz pani...
Malik!
Idzie
Daje pani
Malik
pani stąd, bo pani
jedynkę z
Montana!
nic nie dostanie.
geografii!
Malik Montana! Nagrywamy to!
Tu się rodzi potwór, uciekajmy.
Lufer, Lufer, musimy się...
Plecak pełen też, a nie, to nie ten.
Luf, Lufer, musimy, musimy się stąd ulotnić.
No co pani robi? Ty gruba babo, wynoś się stąd!
E, e,
Ja stąd do widzenia, do widzenia!
Wynoś się! To byś do mnie przyszła, to byś wszystko wydarła!
do widzenia.
Do widzenia!
Meble, wszystko! Wynoś się, ty gruba babo!
Ty jesteś gruba jak świnia!
A ty jak słoń, taka puszysta!
Ty, to nie powiem! Masz w ogóle jakąś emkę, która wygląda jak jakiś widły, jakby pani chciała kogoś, kurde, utłuc!
No co mnie pijesz, ty głupi babsztylu?
E, proszę.
Ty jesteś głupia! Nie dostałam zimne dwie frytki!
Ty jesteś paskudna!
E, mogę przyjąć zamówienie?
Tak, słucham?
Nie! Nie możesz, jej się nie obsługuje,
No to jedź.
Idźmy stąd, idźmy stąd!
ona ma zakaz!
Kochani, jedzcie zdrowo, McDonald's jest spoko, ale nie!
A ty gruba!
Mogę z wami? Ja się tego boję.
A ty
Ja cię kręcę!
Idę.
paskudna!
Ja, ja, jak najdalej od tych kobiet! Słuchajcie widzowie, jedzcie zdrowo, warzywa, owoce, w McDonaldzie rzadko, ale tu możecie sobie jeść.
Ty sobie wypychasz brzuch!
Twoje zęby są jak gwiazdy, żółte i daleko od siebie, od tych frytek!
To słychać stąd.
A twój brzuch jak słońce, taki okrągły! I wielki, jak ty, to taki ogromny!
Czy ty mi narzucasz, że jestem gruba?
Ona jest po prostu w ciąży. <laughs> Życzę wam miłego dzionka, do zobaczyska, trzymajcie się i papa!
Pa!
Lu- Lufer, mi się zdaje, że one zburzą tego maka.
Ej, ale już się skończyło.
Grubi ludzie nie powinni pracować w takich McDonaldach, bo tylko podżerasz! Nie wytrzymię tutaj.
Grubi ludzie powinni przestać jeść fast foody.
Czyli
Już się skończyło dialog, spokojnie.
To, to co następne? Subway, K F C czy Burger King?
K F C. Burger.
Dostanę pani opinię jeden na dziesięć gwiazdek! Do widzenia! Jest pani najgorszą szefową!
Jeszcze mi po blacie chodzi!
Ty masz coś do mnie? Głupia babo!
Co tu się dzieje? To jest najdziwniejsze zakończenie, jakie dodaję na swój kanał. Trzymajcie się i papatki, papa!